Szczęść Boże! Chcemy dzisiaj kontynuować nasze poszukiwanie biblijnych inspiracji, które pomogą nam zgłębić świętość ludzkiego życia. W pierwszej konferencji rozważaliśmy stworzenie człowieka i wartość ludzkiego życia, jakie Bóg nadał mu na samym początku. Księga Rodzaju, która otwiera Pismo Święte, a także wszystkie kolejne księgi, zmierzają do punktu kulminacyjnego, jakim jest życie i działalność Jezusa Chrystusa, a także objawienie Boga, który jest miłością, w osobie Jezusa Chrystusa. Idąc dalej, wszystkie te wydarzenia zmierzają do punktu kulminacyjnego, jakim jest śmierć i zmartwychwstanie, które nazywamy misterium paschalnym. Święty Paweł napisze nawet, że jeśli Chrystus nie zmartwychwstał, to daremne jest nasze nauczanie, to próżna jest wasza wiara. Dzisiejszym językiem moglibyśmy powiedzieć, że gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, to cały ruch pro-life nie ma sensu. W ten sposób nakreślimy jednocześnie pewne spektrum naszych rozważań biblijnych. Od opisu stworzenia i zamysłu Bożego dla człowieka, aż po jego zmartwychwstanie w Jezusie Chrystusie. To nie przypadek, że najważniejsze wydarzenie w dziejach ludzkości, zmartwychwstanie Jezusa, jest związane z tajemnicą życia i tajemnicą śmierci. Na początku Bóg stworzył człowieka, tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, umieścił go w ogrodzie, w którym niczego mu nie brakowało, a w centrum ogrodu zasadził drzewo życia. Człowiek jednak, zwiedziony przemyślną taktyką węża, sprzeniewierzył się Bogu i został wypędzony z raju. Księga Rodzaju sugeruje jednak, że wypędzenie z raju było także wyrazem troski Boga o człowieka. Bóg wypędził człowieka z raju, aby nie zjadł on owocu z drzewa życia. To znaczy, że Bóg nie chciał, aby człowiek wiecznie żył w kondycji, w której znalazł się po grzechu. Adam i Ewa po zjedzeniu owocu z drzewa poznania dobra i zła, po sprzeniewierzeniu się Bogu, zaczęli żyć w strachu, w nędzy. Zamiast chodzić w obecności Boga, chowali się przed Nim. Dlatego Bóg wypędził ich z raju, aby nie byli skazani na życie w nędzy grzechu wiecznie.
Od tej pory odpowiadanie Bogu na zaproszenie do życia we wspólnocie z Nim będzie przychodziło człowiekowi z trudnością. Wskutek grzechu pierworodnego bowiem ludzie zawsze mają, noszą w sobie tę skłonność do zła. Jest to doświadczenie, o którym także święty Paweł pisał, że w jakiś dziwny, przedziwny sposób nie czyni dobra, którego chce, ale czyni zło, którego nie chce. Od momentu wypędzenia człowieka z raju, odkąd życie z Bogiem przychodzi mu z trudnością, człowiek potrzebuje zbawienia, zbawienia od grzechów, odkupienia jego win. Także tutaj Bóg nie pozostawia człowieka bezradnym i można powiedzieć, że za niego sam wszystkiego dokonuje, posyłając na świat swego jednorodzonego Syna, który przez swoją śmierć i swoje zmartwychwstanie dokona tego dzieła przywrócenia człowieka do komunii z Bogiem. Zmartwychwstanie Jezusa pokazuje zatem, że życie jest tym, co jest Bogu najdroższe. Życie ma najwyższą wartość, dlatego że Bóg go pragnie dla człowieka. Bóg pragnie życia, nie śmierci. Bóg pragnie człowieka. Bóg pragnie jego serca. Serca bijącego tylko dla Niego. Zmartwychwstanie Jezusa jest zarazem zapowiedzią tego, co stanie się naszym udziałem po śmierci. My także zmartwychwstaniemy. Nie tylko nasze dusze, ale i ciała. Jak? Tego dokładnie nie wiemy. Wiemy, że świadkowie zmartwychwstania, ci, którzy spotkali się z Jezusem po cudownym poranku zmartwychwstania, mieli pewne trudności z rozpoznaniem Go. Wiemy jednak także, że zmartwychwstałe, uwielbione ciało Jezusa wciąż miało na sobie znamiona męki i śmierci naszego Pana, których święty Tomasz domagał się, by zobaczyć i dotknąć. Znajdujemy się w jerozolimskiej Bazylice Grobu Pańskiego, tuż przy grobie, z którego prawie dwa tysiące lat temu Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel, powstał z martwych. Katechizm Kościoła katolickiego mówi, że ani grób pański, ani całun turyński nie są świadkami zmartwychwstania, ale są to niezwykli świadkowie tego wydarzenia. Każdego dnia tysiące pielgrzymów z całego świata przybywa do grobu pańskiego, aby pochylić się nad tajemnicą zmartwychwstania.
Możemy powiedzieć, że przybywają oni także pochylić się nad Bożą tajemnicą umiłowania życia. Z tego wyjątkowego miejsca zapraszamy Was wszystkich do kontemplacji tajemnicy Zmartwychwstania oraz tego, jak bardzo Bóg umiłował ludzkie życie. Umiłował je do tego stopnia, że nie oszczędził nawet swego Syna, aby wszystkim innym swoim dzieciom przywrócić prawdziwe i niekończące się życie.